Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Country Ball tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. W tym odcinku zagramy sobie tysiąc dziewięćset czternastego rok kampanię. To przeczytam. Starcia dyplomatyczne wśród wielkich mocy Włochy, Francja, Niemcy, Wielka Brytania, Austro-Węgry i Rosja nad europejskimi i kolonialnymi problemami w dziesięcioleciach przed tysiąc dziewięćset czternastym rokiem. No, wynosiły napięcie wysoko i zacywały. No to już chyba coś błąd w tłumaczeniu. No ale dobra, zaczynamy. No i może zagram sobie teraz dla odmiany Francją. Łatwy też myślę. No i cele. Aneks lub marionetka, Cesarstwo Niemieckie, Austro-Węgry, Imperium Osmańskie, Bułgaria. Mhm, dobrze. No więc najpierw może... No walczył najpierw z Niemcami, no bo tu w sumie mam z nimi granicę. Ale najpierw... O właśnie, możemy tu wyprodukować jednostkę. Normę. No i mam, możemy zaatakować pierwsze terytorium Cesarstwa Niemieckiego. osiem na cztery. No, wygrana mi się bezproblemowa. O, to teraz tu może. Bitwa też wygrana. A tu ostatni. Dobrze. I teraz to. Też wszystkich wzywam. Myślę, że już niedługo powinna się ta przewaga skończyć, no bo jednak te sojusznicy po jakimś czasie przestaną nas wspierać. A tego czasu raczej powinienem się rozwinąć wystarczająco. O. Mm. Dobrze, dobrze. No i no teraz może bym poszedł tu, bo to małe. Nie, to, to. Dobrze, no więc atakujemy kolejne prowincje. Bitwa też będzie bez problemu wygrana. Tego zaatakuj się wszystkich, no. Dobrze. Bitwa wygrana. Właśnie.
Czy masz już aplikację Temu?
Okej, reklama. No i mamy, nie mamy już więcej ruchów, możemy najwyżej coś poulepszać. Statystyki. Może być, że nas zaatakowano w dwóch stronach, więc ruchu dużo nie zrobimy. Dużo teraz nie zajmiemy, tylko jeden. Bułgaria zniszczona, Niemcy zniszczone. Austro-Węgry też. Teraz to jeszcze odbronię. I zaatakujemy na przykład Frankfurt, niech będzie, zaatakujemy. No już prawie na strzała wszyscy idą.
Czy masz już aplikację Temu?
Dobrze. No i teraz może bym zajął Frankfurt. Dobra, tutaj. No i też zniszczeni. Statystyki też może ataku. Tego życia mi się nie opłaca robić, bo i tak go mamy sporo dosyć. To zobaczę w ogóle, jak to się tu ma. Znaczy dałoby się... Nie. Dobra. To teraz atakujemy tą prowincję. Okej, zaczynamy pierwsi. Postaram się w ogóle dodać jakiegoś tego. No. Ulepszę do naszej piłki. Tylko że nie da się. Bo na razie nie pokazują się żadne ulepszenia. Dobra. Wszyscy sojusznicy się chyba na razie trzymają. Bitwa też wybrana, bo widzę, że Imperium Osmańskie już im nie pomaga. Więc mamy jednego mniej. Monachium teraz. O właśnie, mogę sobie broń dodać.
Mamy teraz broń. Jeden życie im w ogóle został.
Masz już aplikację Temu?
Dobrze. Dobra. Yy. Kolejna tura. Czy oni się zgodzą? Zgodzili się. No dobra. No to teraz idę na Austro-Węgry. No niestety pech. Ale wszyscy przeżyli. Dobrze. Mm, mamy to. Teraz może na Pragę zajął. No szczęście, na szczęście mamy. Zajęte też będzie raczej ten terytorium, po tych statystykach co tu widzę. Na Imperium Rosyjskie, dobrze, koniec. O, dobrze. Poddali się. No to teraz już zostało... No to, to, to nie tu. Tu. Yy, Bułgaria, Imperium Osmańskie. Raczej Bułgaria nie powinna być większym problemem. Myślę po tym, co ona tam ma. A, maksymalny limit, okej. Dobrze. Mamy. Teraz tu bym zaatakował. Niestety wszyscy odmówili, no bo to zawsze jak komuś pomagam, to niestety nie zgadzają się dołączać do bitwy. Ale bitwa też bez problemu wygrana. No niestety na, nie na pierwszego strzała, ale wygrana. I teraz mi zostało jedynie to i chyba tylko to. Dobra, zajmuję to. Teraz już myślę, że nie powinni stanowić złych yy, problemu, więc bitwa będzie raczej wygrana. I w ogóle Bułgaria zniszczona. I ta kampania wygrana, no bo... Okej. Okay. Mamy. Bułgarii nie ma. Teraz Konstantynopol to jest. No w sumie taki w sumie największy kraj, ale też powinien się szybko poddać.
I teraz już mają... Teraz mamy już jeden wrogi kraj. No i jeszcze mamy lepiej, no bo marionetki jeszcze są do pomocy. Koniec kolejki. Okej, nikt nie zaatakował, nic, okej. Tu raczej sojusznicy też tutaj coś atakują. Dobra, to teraz może to zajmę. O, na, na strzała widzę, że to zrobiłem.
This is your chance to gain an unfair advantage.
Na strzała zniszczyłem go. Pierwsze terytorium, teraz może to. To powiem tamto miasto. Teraz już w sumie szans nie mają żadnych. Taką przewagą liczebną. No i teraz to bym zajął Izmir. Zakończ. Poddadzą się. O, poddali się. No, czyli mam wszystko. Teraz tylko przetrwać. Ja nie będę was tym zanudzał. Dobra, to już powinno niedługo być. Ktoś mi chyba wojnę wypowiedział. No to ich mogę uspokoić szybko. No, już. Ale to i tak nie robi żadnego znaczenia, bo to było nasze cele po prostu. O. I wygraliśmy Imperium Osmańskie. No i to tyle na dzisiaj. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć.